Jesienna sesja Sejmu Rzeczypospolitej. Na trybunę wszedł premier Cyrankiewicz. Szef rządu w swym obszernym expose zanalizował sytuację międzynarodową i wewnętrzną.
Konsekwentnie utrwalamy bezpieczeństwo i suwerenność naszego kraju. Konsekwentnie bronimy pokoju. Jak można bronić pokoju? Jak można walczyć o utrwalenie pokoju? Jak można tragiczne doświadczenia przeszłości, z której sterczą ruiny i zgliszcza minionej wojny, w której najwięcej ucierpiała Polska, i jak można umiłowanie pokoju przez naród polski realizować w bieżącym działaniu rządu? Można i tak to robimy poprzez jasną i konsekwentną politykę, poprzez politykę współpracy międzynarodowej, politykę sojuszu i zbliżenia ze wszystkimi siłami, które dążą do tego samego celu, w pierwszym rzędzie z najpotężniejszym dziś bastionem pokoju, ze Związkiem Radzieckim. Chcemy odbudowy Europy na podstawie maksymalnego wysiłku własnego i narodów Europy na podstawie wzajemnej pomocy. Chcemy również wkładu pomocy amerykańskiej na zdrowych zasadach wzajemnych świadczeń korzyści gospodarczych, ale bez ingerencji politycznej, bez naruszania suwerenności gospodarczej i co za tym idzie politycznej krajów zainteresowanych. Polska pragnie w miarę swoich sił czynnie współdziałać w odbudowie Europy, ale Polska zdecydowanie uchyla się od udziału w odbudowie Niemiec kosztem Europy i przeciwko Europie. Bieg wypadków na arenie międzynarodowej śledzimy z całym spokojem i mamy do tego spokoju wszelkie dane. Mimo nastrojów wojennych wywoływanych przez zawodowych podżegaczy i wykorzystywanych czasem przez zwyczajnych handlarzy słoniną, trzeba stwierdzić, że ich wysiłki w kierunku rozpętania wojny okażą się daremne, zarówno z przyczyn obiektywnych, jak też dlatego, że spotkają się z twardym otporem olbrzymiej większości ludzi pracy i postępu we wszystkich krajach. Narody świata pragną pokoju. Chcę zapewnić Wysoką Izbę, że wśród głosów wołających o zaprzestanie obłędnej propagandy zamieszek i konfliktów głosu Polski nie zabraknie, że nie zabraknie Polski wśród sił pracujących dla obrony pokoju, wolności i suwerenności narodów świata.
U stóp Diablej Góry w powiecie opoczyńskim odbyły się uroczystości żałobne z udziałem 25-tysięcznego tłumu. Tu przed 4 laty oddział Gwardii Ludowej imienia generała Bema stoczył bohaterską walkę z Niemcami. Wspomnienia uczestnika walk, byłego partyzanta majora Jerzego Stelaka.
Tu po kilkunastu zbrojnych akcjach na żandarmerię, gestapo i policję niemiecką dostaliśmy rozkaz od dowództwa wycofania się w lasy radomszczańskie. W drodze powrotnej mieliśmy opanować miasto Żarnów celem rozbicia posterunku policji niemieckiej. Zaraz po wkroczeniu do miasta zostaliśmy ostrzelani salwami broni maszynowej z aut pancernych. Rozpoczął się wielogodzinny bój. Wobec przeważających sił nieprzyjaciela zostaliśmy zmuszeni do odwrotu. Cofnęliśmy się szybkim marszem przez wsie powiatu opoczyńskiego. Jedynym więc terenem możliwym do podjęcia walki została leżąca u stóp Skórkowic, Klewa i Brzezia wysoka zalesiona Diabla Góra. Wywiązała się nierówna, bohaterska i pełna poświęcenia bitwa pomiędzy nielicznym oddziałem Gwardii Ludowej a przeważającymi siłami wroga.
Bitwa z Niemcami zakończyła się zwycięstwem partyzantów. Krew polska obficie zrosiła stoki Diablej Góry. Liczne delegacje złożyły wieńce na mogile bohaterskich gwardzistów, którzy własne życie oddali w ofierze ojczyźnie. Przy Placu Trzech Krzyży wre praca. Jak na drożdżach rośnie potężny kompleks gmachów Ministerstwa Przemysłu i Handlu. Prezydent Bierut zwiedził teren budowy i wyraził uznanie robotnikom i inżynierom za ich osiągnięcia. Przyszły gospodarz gmachu, minister Minc, wmurował akt erekcyjny. Podstawowym materiałem budowlanym jest tu gruzobeton, daje on 30% oszczędności cementu. Gmach ministerstwa będzie jednym z najwspanialszych i zarazem najtańszych gmachów stolicy.
Do Polski przybyli wybitni pisarze radzieccy. Ilja Ehrenburg, Aleksander Twardowski, Paweł Tyczyna i Piotr Browka. Ruiny Warszawy wywarły na gościach wielkie wrażenie. Znakomity pisarz Ilja Ehrenburg powiedział, że pamięta Warszawę żywo. Patrząc teraz na ruiny domów, wierzy, że z gruzów zmartwychwstanie nowa, jeszcze wspanialsza stolica.
Я видал Варшаву. Я помню ее живой. Теперь я гляжу на развалины домов. Но я хочу сказать еще, что Варшава новая, живая, воскресает среди этих развалин, и это чувство жизни, побеждающей смерть, сильнее всего. Варшава будет еще прекраснее, еще милее каждому, кто ее видел и знал.
Muzycy Filharmonii Praskiej pokazali, że są świetnie zgranym zespołem, zarówno w życiu, jak i na estradzie. 120 czeskich artystów pod batutą Rafaela Kubelika dzielnie uprzątało gruzy warszawskiej Filharmonii. Pomagal im nawet ambasador Hejret i nasz minister Dybowski. Wieczorem wysłuchaliśmy koncertu muzyki czeskiej. Był to wielki dzień przyjaźni dwóch bratnich narodów. Aby zwiększyć przeładunek portów, odbudować należy zniszczone nadbrzeża i falochrony. Oto fragment prac w porcie gdyńskim. Podstawowym elementem konstrukcyjnym falochronów są olbrzymie betonowe skrzynie, kesony, które zatapia się w morzu.
Zwiększenie zdolności przeładunkowej naszych portów to zwiększenie naszego eksportu tranzytowego z Czechosłowacji i państw basenu naddunajskiego. Warszawa otrzymała 28 nowych autobusów Chausson. Jazda na trasie 1800 km z Paryża przez Norymbergę, Pragę i Wrocław była pierwszą próbą sprawności wozu. Próba wypadła pomyślnie. Z syreną na karoserii wyruszają na miasto. Warszawiacy czekali na nowe szosony z niecierpliwością. Warszawscy saperzy nieustannie pracują nad usunięciem pozostałych jeszcze z okresu wojny min i pocisków. Ostatnio wykryto skład niemieckich pocisków w ruinach domu przy ulicy Żelaznej. Nasz operator przyznał się, że czuł się podczas tych zdjęć trochę nieswojo. Ale saperzy, którym, jak głosi przysłowie, wolno pomylić się tylko raz jeden w życiu, nie omylili się. Pociski wybuchły dopiero w odpowiednim momencie i miejscu. W Pradze odbyły się oryginalne wyścigi na hulajnogach. Bieg odbywał się na dystansie 200 metrów. Szczęśliwym trafem żaden z zawodników nie rozbił sobie nosa ani kolana. Daleko trudniejszą konkurencją był wyścig liliputów z udziałem pań i panów. Zawodnicy byli poważnie zdenerwowani. Każdy chciał być pierwszy, by zaimponować swoim rodzicom i opiekunom. Ponieważ panie rozbeczały się i zostały w tyle, wieniec laurowy przypadł w udziale przedstawicielowi płci męskiej. Stany Zjednoczone starają się narzucić Paryżowi nawet modę. Amerykańscy fabrykanci postanowili zwiększyć sprzedaż materiałów włókienniczych o 1 metr na każdą suknię damską. Modę tę starają się lansować nad Sekwaną. Paryskie domy mód ulegają wpływom z Atlantyku.
Ale osądźcie, panie, czy to ładne? Nam, mężczyznom, to się nie podoba. Koszt wielki, a przyjemność oglądania pięknych nóżek stracona.